Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszym lektorium fragment z Małego Katechizmu Życia Modlitwy autorstwa ojca Gabriela od świętej Marii Magdaleny, karmelity. Dane bibliograficzne książki są w opisie filmu. Punkt czwarty. Co to jest modlitwa? Modlitwa jest obcowaniem z Bogiem, w czasie którego przedstawiamy Mu pragnienia swego serca. Modlitwa może być ustna lub myślna. Punkt piąty. Na czym polega modlitwa ustna? Modlitwa ustna polega na odmawianiu pewnej formuły, która wyraża nasze pragnienia, na przykład Ojcze Nasz. Nauczył nas jej Pan Jezus, zamykając w niej 7 próśb, które mamy zanosić do Boga. Formułę tę odmawiamy z intencją uczczenia Boga. Często nie myślimy wyraźnie o znaczeniu wymawianych przez nas słów, lecz to nie przeszkadza, by modlitwa nasza była prawdziwą modlitwą, byleby tylko umysł nasz był zwrócony do Pana z pragnieniem uwielbienia Go. Przeczytałam Państwu ten fragment, ponieważ jest taki problem u wielu osób pobożnych, że jakby nadmiernie same siebie oskarżają o rozproszenia. Tymczasem nasz umysł po prostu tak działa, że my nie jesteśmy w stanie się nie rozpraszać. To nie jest coś takiego, że możemy sobie postanowić siłą naszej woli, że <clears throat> przepraszam, będę skupiona na modlitwie przez chociażby określony czas i to na pewno się dokona. To nie jest możliwe. Nie na tej ziemi, nie po grzechu pierworodnym. Za dużo rzeczy w otoczeniu i w nas samych jest takich, które po prostu zawsze będą nam przeszkadzać. Więc skupmy się raczej na tym, o czym ojciec pisze, że byleby nasz umysł był zwrócony do Pana z pragnieniem uwielbienia Go. Dziękuję za wysłuchanie tego lektorium. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie z modlitwą. Z Panem Bogiem.